Chcemy coś zjeść?
Miałam zrobić naleśniki.
O, a zrobiłabyś naleśniczki?
No, ale po streamie. Czyli koło drugiej. Jest 10:00.
No, co powiemy na pierożki? Zamawiamy?
Co chcesz?
No, pierożkę.
No zamów sobie, słońce, co chcesz.
Chcesz zamówić pierożki też?
<laughs> Ja mam zamówić pierożki?
Pytam się, czy chcesz też pierożki.
Chcę pierożki.
Szpinak?
Tak.
Dobra, no to jak coś jeszcze chcesz, to może akurat wklepać.
<laughs> Czemu ja mam zamawiać?
No dobra, zamówię, no nie ma problemu, zamówię.
Zamów.
Nie usuwa w dalszym ciągu naleśników później.
Zrobię ci później naleśniki. Domofon. Tym razem otworzę, nie będę taka, że się nim wysługuję.
Hejka, odkąd zobaczyłem cię na stałaś się moją ulubioną youtuberką streamerką.
I nie zdążyłam.
Masz w sobie to coś, co przyciąga ludzi, chyba jest to osobowość.
Mam nadzieję. Dzięki, Lejsik, za dychę. Też tak uważam, że jestem zajebista. Kurwa. Ja jestem zjebana, ja nie umiem obsługiwać domofonu. Remo, nie umiem obsługiwać domofonu.
A co się stało?
No, pan dzwoni, ja klikam, ale nie otwieram drzwi. No kurwa, znowu dzwoni. No jestem zjebana. Naciskam ludzika czy kłódeczkę? Czy kluczyk?
Naciskasz to.
To są, ej, to jest niesprawiedliwe, zrobiłam dokładnie to samo. To się nie powinno liczyć, że tobie się udało, a mi nie.
Nie potrafisz domofonu odpalić, ale potrafisz drzeć ryja na całe mieszkanie, kurwa.
Nie, naciskam.
O 10:00.
Ty drzesz ryja. Ty drzesz ryja, no nie drż ryja. Poza tym nacisłam dokładnie tak samo jak ty. Ale otworzysz drzwi czy nie?
Jasne, jasne.
Co?
Jasne, jasne. O.
Otworzysz? Co ci się dzieje?
Najebałaś mnie.
<laughs> Chciałabym.